Niedaleko od nas jest pan, który nazywa się Andrzej Ogórek.
Więc moi kochani, jeśli ktoś zaparkował przed garażem przed wyjazdem, to ja zapraszam serdecznie do przeparkowania samochodu, abyśmy nie pojawiły się jakieś dodatkowe koszty na czyimś.
On był tutaj radnym i on zapoczątkował ten festyn. Czyli od niego to się zaczęło i dzięki niemu mamy ten festyn ogórkowy.
To jest o wyłączenie świateł w samochodzie.
Jak Państwo widzicie, co się tutaj dzieje, jak sytuacja wygląda, nie spodziewałem się przy takim upale tylu ludzi. I bardzo się z tego cieszę.
Moi kochani, już za chwileczkę występ kolejny dzisiejszego wieczoru.
Przygotowałyśmy dosyć sporo. Oprócz tradycyjnej zupy ogórkowej jest chleb ze smalcem, tak zwana sznita, z kiszonym ogórkiem, świeżo pieczone chlebki, przetwory.
Za chwileczkę Piotr oraz Agnieszka Szefer o godzinie 20 zespół Wokak, który będzie się razem z nami bawił do godziny 23:30, ale my zamykamy oficjalnie dzisiejszy piknik ogórkowy o północy.
No, od 16 zaczynał się piknik ogórkowy, a my już właściwie do tej pory mamy ponad połowę sprzedanych rzeczy.
Więc ja Wam życzę smacznego na ten moment, bo widzę, że Adam razem z Ewą Solecką dalej chodzą, rozdają tutaj piękne piecury, więc moi kochani, ja Wam życzę smacznego i już za chwileczkę kolejny występ.
Także wszystko schodzi jak ciepłe bułeczki. Mamy i świeże pomidorki i oczywiście lemoniadę dla dzieci, ciasta same, które piekłyśmy. Jest mnóstwo, naprawdę mnóstwo rzeczy do wyboru. Są deserki, to nie jest sama zupka samych ogórków kiszonych. Jest na bazie ogórków robiona, ale oczywiście na wywarze mięsnym. Do tego jest boczek, kiełbaska, do tego trochę innych jarzynek. Tak, wszystko dobrze przyprawione ze śmietanką. No trzeba spróbować, żeby docenić ten smak. Wszystko przez nas same ukiszone. To nie jest wyrób sklepowy, tylko wszystko same kiszymy.
Pozdrawiamy wszystkich telewidzów. Dostaliśmy zaproszenie od naszej znajomej, pani Korneli z Pilchowic. Pozdrawiamy. Jesteśmy tu pierwszy raz, jesteśmy z wsi niedaleko, Paniowy, z Mikołów. Zapraszamy 30 do nas na dożynki. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, bardzo nam się podoba. Córka jest zachwycona. Uważam, że ta społeczność ma moc, naprawdę, więc zazdroszczę, ale podziwiam również.
Jakieś przysmaki z ogórkiem już Państwo kosztowali?
Kanapkę ze smalcem i z ogórkiem, która była przepyszna.
A ja idę zaraz po lemoniadę ogórkową, gdzieś to na pewno znajdę. Dziękujemy za zaproszenie w ogóle.
A powiesz nam, jak ty się bawisz?
Fajnie.
A co jest tutaj fajnego?
Wszystko.
No, a z jakich atrakcji już korzystałaś?
Z tatuażów, z baloników, z warkoczyków, z sadzenia kwiatków i z tego z dmuchańca.
A jak kanapkę na przykład z ogórkiem już smakowałaś?
Nie.
Planujesz?
Tak.
Jest nam niezwykle miło uczestniczyć w tej bardzo ciekawej i społecznie pożytecznej imprezie.
Jakieś rarytasy z ogórkiem tutaj?
O tak, jak najbardziej. W pierwszej kolejności poszły nam ogórki kiszone, bo wiadomo, sezon jest na ogórki. W drugiej kolejności poszły ogórki w sosie musztardowym.
Wspaniała przekąska. No i oczywiście dżemy, ciasta, kawa. To jest bardzo ciekawa inicjatywa. Raz, że przypada w takim dniu 15 sierpnia, to jest i święto kościelne, i państwowe, i ten piknik ogórkowy jak najbardziej się wspaniale wpisuje w ten koloryt naszego tutaj gminnego takiego środowiska.
Przedstawiliśmy tu parę ras kur, gołębi i królików. Zainteresowanie było bardzo duże, szczególną uciechę miały dzieci. Miejmy nadzieję, że to przełoży się na chęć hodowania zwierząt, bo pomału ta tradycja na wsi zanika.
Młodzi się nie garną?
No jest bardzo mało młodych hodowców i nasze stare pokolenie już się wykrusza, więc chcemy zachęcić, żeby tradycja nie zaginęła. Ludzie są zainteresowani, ale hodowlą nie bardzo. Więc będziemy mieli pierwszy weekend października wielką tutaj wystawę zwierząt hodowlanych, na którą bardzo chętnie zapraszam wszystkich zainteresowanych. Będzie na pewno dużo więcej zwierząt, gołębi, królików, kur.
Ja akurat jestem tutaj ze wsi, z gminy obok, z Pilchowic, ale tu mamy bardzo blisko. Przyszłam z wnuczkiem, z córą, która przyjechała do Anglii, z mężem akurat gdzieś poszedł. Super, bardzo fajnie. Bardzo zaintrygowała mnie ta piana tutaj, która była dla tych maluszków. Pierwszy raz coś takiego widziałam. Super, no a poza tym dobry chleb, tłuste z ogórkiem kiszonym, kołacze różnego rodzaju, tam widziałam drinki, sałatki. Fajna muzyka, super. Nic dodać, nic ująć, jak to się mówi. Miłej zabawy. Będziemy się bawić do wieczora.
Ja jestem tutaj co roku, bo też mieszkam w Pilchowicach. Znam oczywiście organizatorów i Adama Sołtysa. Jest to mój były uczeń, także chętnie wpadam tutaj właśnie zawsze spotkać znajomych i popróbować oczywiście ogórkowych pyszności. No i bardzo fajna jest ta strefa dla dzieciaków. Jest mnóstwo atrakcji, wspaniały animator Karol i Paulinka. No i myślę, że tu każdy znajdzie coś dla siebie.
Przedstawiamy zdrową żywność właśnie wegańską. Mamy szejki pełnowartościowe, 20 witamin i minerałów, mamy fizę na energię, więc mamy szeroką gamę właśnie żywieniową. Działamy od wewnątrz na zewnątrz. Firma wegańska, więc mamy też maczy, mamy 36 sproszkowanych warzyw i owoców. Mamy probiotyki dla dzieci tak samo jak dla osób starszych, więc mamy szeroką gamę żywieniową.
Jesteśmy na pikniku ogórkowym, więc muszę zapytać, jeśli chodzi o ogórek, on ma jakieś wartości takie prozdrowotne?
Na pewno działa też jakoś Może na jakieś tam, może nie uczulenia, ale na pewno działa na jakieś tam, powiedzmy, odmładzanie ogórkowe. Też ma na pewno dużo, dużo takich zdrowotnych witamin. Więc można ich też przetwarzać, można ogórki kiszone, można ogórki konserwowe, na różne sposoby można też właśnie robić jakieś sałatki ogórkowe, więc ogórek ma naprawdę duże zastosowanie.
24. piknik ogórkowy. Ogórek to już taki wasz, można powiedzieć, znak rozpoznawczy Wilczej?
No tak myślę, taki sztandarowy, że tutaj z okolicznych sołectw ludzie jednak wiedzą, 15 sierpnia jedziemy na Wilczą.
Czyli smaczna i dobra zabawa.
Dokładnie.